Cześć, z tej strony Danturn i zapraszam Was do kolejnego odcinka z serii Let's Play StarCraft 2. W poprzednim odcinku byliśmy na jakiejś tam... Ojej, teraz siostra będzie wołać kota, bo go zgubiła. Dobrze, już jestem. W poprzednim odcinku niszczyliśmy bazy danych Mobiusa, firmy, która zleca nam zadania odszukania artefaktów. Tychus nam uciekł. Nie wiem gdzie. Ale najpierw posłuchajmy wiadomości UNN. Co mi się tu nie... A chuj.
Kate Lockwell, UNN. Nieuchwytna królowa Ostrzy była widziana niedawno na planecie Tyrador. Doktor Emil Narut, szef osławionej fundacji Mobiusa, zetknął się z przywódczynią Zergów. Niestety, doktor Narut jest w tej chwili nieosiągalny. W wydanym oświadczeniu doktor Nurut dziękował rekieterom Raynora za niedopuszczenie do tego, by królowa Ostrzy osiągnęła...
Kate, przepraszam, ale musimy ci przerwać. Otrzymaliśmy właśnie wiadomość, że... Wygląda na to, że... Puśćmy reklamę, proszę. Reklamy!
Coś cię straszy po nocach. Być może to dar twojego dziecka. Zapisz swoje dziecko na szkolenie psioniczne. To twój obowiązek.
Nie przypominam sobie, żebym miał dzieci jeszcze, więc nie ma mnie kto straszyć. Muahahaha. Tak więc znowu weźmiemy... A nie, przecież nie byłem tam. Nie zabijałem brutaliska. Tych nie będę używał. Promów medycznych też nie będę używał, tylko muszę kliknąć, żeby mi nie pikało, że coś nowego jest. Goliaty, no Goliaty, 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 Goliaty. Coś ich tam mogę poużywać, ale też dużo tego nie będzie. No ale nie będzie. Lepsze to niż nic. Mostek. O, jest Tychu. Co masz nam do powiedzenia?
Myślałem o Tyradorze i wiesz, musi być jakiś lepszy sposób na zarobienie trochę grosza niż pakowanie się w wojny z obcymi.
Jeśli to dla ciebie zbyt problematyczne, potraktuj misję jako czysty biznes.
Próbuję, przyjacielu, z całych sił.
A wypad na Korhal to co było niby? Walka z obcymi? Przecież ze swoimi walczyłeś. Tyfon 9.
Ludzie z Mobiusa znów się przegrupowali.
Banshee.
Oto ona, planeta Tyfon. <laughs> Nie wygląda tak źle.
Tak. Czujniki wskazują... Poczekaj, co do... Emisja gwiazdy wzrosła nagle o 500%. Nigdy czegoś takiego nie widziałem.
Zwolnij, Matt. Co to znaczy?
Znaczy, że za kilka godzin gwiazda wybuchnie. Tymczasem planetę bombardują fale ognia.
Ogień. Czemu to zawsze musi być ogień?
Dobra wiadomość jest taka, że na planecie znajduje się sporo zasobników z zaopatrzeniem. Nie będziemy więc musieli budować magazynów.
No, to już coś. Więc gdzie jest artefakt?
Tam, wśród tych wszystkich protosów.
Nasze mobilne budynki powinny przemieszczać się tak, żeby wyprzedzać ogień, ale będziemy musieli złomować wszystko, czego nie uda nam się zabrać ze sobą.
Chyba się tam nie wybierasz.
Chodź, brachu. Mamy jeszcze kupę czasu, zanim to słońce wybuchnie.
Świetnie, no dobra, bierzmy ten artefakt i zabierajmy się stąd, zanim królowa Ostrzy się po niego zgłosi.
Tak, jeszcze zergów by tu brakowało. Wracamy po przerwie. Tak więc zacznijmy polowanie na artefakt.
Mam nadzieję, że zabrałeś krem do opalania, kowboju.
Nie teraz, Słon.
Spokojnie, ważniaku. Mam dla ciebie coś, co ci się przyda. Banshee. Te maleństwa potrafią nieźle przyrżnąć siłom naziemnym. Mają też dobre maskowanie i jak tu ich nie kochać?
Bez problemu.
Ej, ostrożnie koło tych protoskich dział. Potrafią wykryć nawet zamaskowane Banshee.
Cia. Cały czas mam wrażenie, że dźwięk z gry jest za głośny.
Dobra. W porządku.
Oh yeah.
Dobra robota. Postawmy bazę i zdobądźmy artefakt.
Gotowa do startu.
Przecież tu im kazałem iść.
Za mało minerałów.
Oj tam, oj tam.
Za mało minerałów.
Mało, mało, mało i jeszcze raz mało kasy.
Gotowy do akcji. Wydasz jakiś rozkaz?
Uwaga! Nadchodzi fala ognia.
Dziękuję za informację, bez której nie mógłbym żyć szczęśliwie.
Transmisja przychodząca.
Wow. Tak, tak, lubię placki.
Do diabła, znowu ci Taldarimowie. Powinni nauczyć się, kiedy odpuścić.
Za mało minerałów.
Aha. A i tak lubię placki.
Dołożyć komuś? Załatwione.
Zbyt, zbyt taki...
Tylko spokojnie, coś się tak napali.
Kurczę, brakuje mi słowa.
Dawaj! Nie mogę się doczekać.
Zbyt staroświecki ten ich generał, kurde no. Widzicie, jakie tutaj postępy technologiczne są?
Za mało minerałów.
Oni jakichś dziwnych pól siłowych używają, kiedy my tutaj
Gotowy do akcji. Tempo, tempo, tempo!
siły roboczej prostej używamy, no. I kto jest lepiej zaawansowany technologicznie, no. A tak po prawdzie, to jeśli by mieli pola siłowe i tak dalej, to tak naprawdę nie przebili, nie powinni Terranie przebić ich nawet. No ale...
Jest już lekarz.
Zakrzywienia czasoprzestrzenne muszą być.
Tak jest, komandorze.
A tak, popatrzmy na naszą piękną falę ognia. O, idzie sobie tu, tu, a później idzie tutaj, nie? <laughs> Tralalala. Stare silniki.
Szeregu, chłopaki. Załatwione.
O, no.
Pole minerałów wyczerpane.
Jest już lekarz.
Za mało minerałów.
Dołożyć komuś?
Dobra, tutaj coś powinno być.
Siebie. Tak jest, komandorze.
Pole minerałów.
Potwierdzam. Uwaga, idzie się. Gotowy do akcji.
No, znalazłem surowce.
Nie mogę się doczekać.
Oraz artefakt. Jeśli kogoś to obchodzi.
Lepiej, żebym tego nie żałował. Się robi.
Pole minerałów.
Ha, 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 spłoń.
Pole minerałów.
Spłoń.
Wyczerpane.
Szeregu, chłopaki. Potwierdzam. Gotowy do akcji.
Baza jest atakowana.
Dałem na Dawaj!
I tak spłoniecie.
Lepiej, żebym tego nie...
Ojej, nie te, tylko te chcę.
Gotowy? Czekałem na ciebie.
No tak po prawdzie to mógłbym jeszcze to mieć.
Za chwilę nadciągnie fala ognia. Wymagana ewakuacja bazy.
Ta placówka Taldarimów znajdująca się na wschodzie stanowi idealne miejsce dla naszej bazy. Musimy tylko wyeliminować ich i zająć tamten teren.
Proszę, tyle czasu oni mi jeszcze dają, aż mnie ręka zaswędziała. Okej, dobra, podrapałem się.
Wydasz jakiś rozkaz? Mam to.
Trzeba zniszczyć placówkę Taldarimów.
W porządku. Zróbmy to. Tempo, tempo, tempo! Ra! Komu spuścić manto?
So easy, so easy.
Pole minerałów wyczerpane.
A tak naprawdę to dość łatwe jest.
Nie mogę się doczekać.
Ta baza Taldarimów znajduje się w dogodnym dla nas miejscu. Wystarczy się nimi zająć i przejąć teren.
No, mówiłeś to chyba chwilę temu. Oh god.
Za mało minerałów.
Oh god. Tak to jest, jak się nie buduje armii.
Pole minerałów wyczerpane.
Dobra, tak na serio to faktycznie już można się zmywać.
Tempo, tempo, tempo!
To zniszczyć, to zniszczyć.
Komu spuścić manto? Potwierdzam.
No, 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 no. Dobra, to już są udawane.
Rozkaz otrzymany. Rewelacja. Biorę się za to.
Dalej twierdzę, że są udawane.
Mam chciałem.
Dobrze, jeszcze to. To. To.
Za mało minerałów.
A, nie mogę.
Ciebie. Lepiej, żebym tego nie żałował.
Baza Taldarimów została oczyszczona. Teraz powinniśmy mieć pole do manewru.
Poświęcenie naszych wojowników nie pójdzie na marne. Z radością
Aha. Lubię placki. Dla mnie to tak brzmi.
Czekałem na ciebie. Nie mogę się doczekać.
Bo tak naprawdę ja...
Pewnie.
Nawet jeśli byłaby to jakaś tam wojna, byłbym tak honorowy jak oni, życie za jakiś tam głupi artefakcik to raczej bym nie oddał.
Uwaga, idzie się. Tylko spokojnie, coś się tak napali. Szeregu, chłopaki. Nie mogę się doczekać.
No ale kto co lubi, kto co lubi.
Tak jest, komandorze. Jasne? Jedziemy!
Baza jest atakowana.
No jej.
Załatwiony.
Ulepszenie odblokowane.
W porządku.
Rozbudowa ukończona.
I czyszczenie. Zakończone.
Biorę się za to. Nie mogę się doczekać. Dawaj! Rewelacja. Masz oddziałem.
Ha, ha, ha.
Rozbudowa ukończona.
Tempo, tempo, tempo! Biorę się za to. Tak jest, komandorze.
Dobra. Liczmy na to, że wyjdzie. Raz, dwa, trzy, cztery. Ty robisz dżinsy. Ty robisz sznurówki.
Za mało minerałów.
Rewelacja. Przyjąłem. Ale!
I chyba czwarty artefakcik, więc...
Mam go. W porządku.
Chyba. A jednak nie.
Tempo, tempo, tempo! Tego nie. Jasne?
Ojeju, ja wikingów zapomniałem.
Rozkaz.
Za mało minerałów.
Czekałem na ciebie. Wydasz?
Pole minerałów wyczerpane.
Lepiej, żebym tego nie żałował.
O, chodź, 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 no.
Pewnie.
Gdzie idziesz? Chodź.
Nie mogę się doczekać.
Pole minerałów wyczerpane.
No nie chcę.
Biorę się za to.
Tarara, tarara. Jakby ktoś pytał, czemu mam 200 na 200, a nie mam to, to wróćcie sobie, jak mówili o misji.
Gotowy do akcji.
To będziecie mieli odpowiedź na pytania.
Pole minerałów wyczerpane.
Jeśli dalej nie będziecie wiedzieć, no to być może...
Tak jest, komandorze. Ta jest.
Nie, nie będę tutaj nikogo obrażał.
Siebie. Rewelacja. Uwaga, idzie się. Się robi.
Gotowy do plądrowania.
Potwierdzam.
Ho, ho, zniszczyłem go.
Nie mogę się doczekać.
Dołączmy do bitwy.
No, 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 dołączymy, dołączymy. Dołączymy jak nie wiem, co się stanie.
Baza jest atakowana.
Gotowy.
Pole minerałów.
No i jak to jest, że nawet mi się, kurde, gaz nie zdążył skończyć?
Pole minerałów wyczerpane.
A już musiałem stamtąd uciekać.
Czekałem na ciebie. Pewnie.
Logika.
Nie mogę się doczekać.
No, dajcie jeszcze dwóch i idziemy, bo nie ma sensu czekać.
Rozbudowa ukończona. Za mało minerałów.
Chyba że ktoś lubi czekać, no to wtedy czekamy, nie? Ale ja raczej tak nie przepadam za tym.
Gotowy do plądrowania.
Dołożyć komuś? Potwierdzam.
Chyba nie pamiętam, którędy lepiej wejść, ale chyba dołem się lepiej wchodziło.
Mam to. Rozkaz otrzymany. Nie mogę się doczekać. Rewelacja. W porządku. Tak jest, komandorze.
Gotowy do plądrowania. Dołączmy do bitwy. Z pewnością.
Ha, ha, ha.
Rozkaz?
Mam przewagę, mam przewagę.
Jasne.
Gotów na wojnę? Podoba mi się. Tak, w rzeczy samej. Przysięgam.
Dałem radę.
Dawaj, dawaj, nie przeszkadzaj.
Nie mogę się doczekać.
Dołączmy do bitwy. Odważnie.
Aj.
Gotowy do akcji.
Zginął mi. Jak śmiał mi zginąć.
Stworzony do walki.
Nie mogę się doczekać. Rozkaz otrzymany. Dawaj! Się robi.
Czemu tu się ulepszenie nie robi?
Lepiej, żebym tego nie żałował. Tak jest, komandorze. Wziąłem. Oczywiście. Biorę się za to.
Gotowy do plądrowania. Dołączmy do bitwy.
La la li, la la la.
Tak, w rzeczy samej. Nadciągam.
Czas wyeliminować. A nie, oni już tu mają normalne.
Tak jest. Zgoda.
Dobra.
Wyjące silniki.
Z pewnością.
Liczyłem na to, że jeszcze będą mieli normalne.
Wydasz jakiś rozkaz?
To dziwne. To znaczy jest jakaś opcja w stawianiu tych. Jeśli ktoś ma w dupie ile pieniędzy, ile to będzie kosztować, to
Stworzony do walki.
Dołożyć komuś?
No może spróbować, jak to wyjdzie.
Rozkaz otrzymałem. Potwierdzam.
Ale ja osobiście nie polecam.
Lepiej, żebym tego nie
Gdyż jest to słabe po prostu.
załatwiałem.
Pole minerałów.
Nie mogę się doczekać.
Oh god. Będzie ciężej niż myślałem. Dobra. Ha, jedna seria. Wow, wow, wow. Lotniskowca to ja nie chcę drażnić.
Derek, wydasz jakiś rozkaz? Potwierdzam.
Nie, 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 nie. Won. No. Pociesza mnie fakt, iż to już jest tu.
Baza jest atakowana.
No to mam przejebane, że to tak powiem.
Baza jest atakowana.
Ojej. Tam to dopiero jest.
Twoje ERK są atakowane.
Ja nic nie zrobiłem. Jeszcze.
Dołączmy do bitwy. Z pewnością. Odważnie. Podoba mi się. W porządku. Tak jest. Nikt nie żyje wiecznie.
Tam już jest zwykły. Dobrze, niech se atakują.
Broń odbezpieczona. Okej. To się może
Ha, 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 ha. No i co teraz?
Okej, artefakt zabezpieczony. Do maszyn, chłopaki, zabieramy się stąd.
Jeszcze połowę czasu miałem.
Będziemy cię ścigać po kraniec wszechświata, Jamesie Raynorze. Choćbyś umarł po tysiąckroć, nie odpokutujesz za swoje bezmyślne świętokradztwo.
Bezmyślne ono nie jest. Świętokradztwo być może. I tylko waszej religii, a nie ludzi. No ale jak to się mówi, jak trwoga, to do Boga. No.
Komandorze, dotarliśmy na umówione miejsce, ale w eterze cisza. Wygląda na to, że statek fundacji jeszcze nie doleciał.
Dziwna sprawa. Oni się raczej nie spóźniają.
Statki Dominium na radarze. Na czele okręt flagowy Mengska.
Matko, zlituj się nad nami.
Ich osłony są wyłączone. Nie podoba mi się to.
Matt, ustaw nas przy nim i przygotuj tuby dokujące.
Komandorze, to niezbyt mądre posunięcie.
Chciałeś przeprowadzić rewolucję, chłopcze. Będziesz miał szansę.
Odwróć się, Arkturusie. Chcę, żebyś wszystko widział.
Nie znajdziesz tutaj mojego ojca, komandorze. Nazywam się Valerian Mengsk. Jestem właścicielem Fundacji Mobiusa. Dlatego pośrednio i wy mi podlegacie.
Powiedz, dlaczego miałbym cię teraz nie zabić?
Ponieważ mogę zaoferować ci coś, czego zawsze pragnąłeś. Szansę na ocalenie Sary Kerrigan. Artefakty, które gromadzisz, to wytwór Xel'Naga. Wykorzystując je, mogę zbudować urządzenie, które pozwoli przywrócić Kerrigan jej prawdziwą postać. <laughs> Nie ja, komandorze. Ty. Ty jesteś jedynym człowiekiem, który znalazł się tak blisko niej i przeżył. Znasz jej taktykę, jej strategię. Wiem, że zaryzykowałbyś wszystko, żeby przywrócić jej człowieczeństwo.
Komandorze, proszę powiedzieć, że nie rozważa pan przyjęcia propozycji Waleriana.
To niemal złoty interes, Jimmy. Kerrigan znów stanie się człowiekiem. Dostanie kulkę między oczy. W jednej chwili skończysz z przeszłością i zarobisz krocie.
Nie zapędzajmy się tak, Tykus.
Atak na czar to samobójstwo! Ryzykujesz naszym życiem tylko po to, żeby ratować swoją dziewczynę!
Tu chodzi o coś większego niż my wszyscy, Matt. Nie chodzi o mnie. Lepsza okazja już się nam nie trafi i zamierzam ją wykorzystać.
No to jak będzie, Jimmy? Przywracamy Kerrigan, czy posyłamy ją do piachu?
Ja o tym zadecyduję. Powinniście się przygotować. Do roboty!
No, taka fajna muzyka była. Dobra. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Zapraszam do komentowania, subskrybowania oraz dzielenia się z własnymi uwagami na temat tego, na temat fabuły. No chyba, że ktoś wie, co robił, co jest dalej, no to wtedy nie. <laughs> No i tyle chyba. No. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.